Hej, witam Was bardzo serdecznie, tu Szołtys Kolekcjoner. Będę nagrywał nową serię kart Panini Adrenalyn Champions League 2012, znaczy 2013-14. W dzisiejszym odcinku będziemy budować skład, a więc przejdźmy do budowania składu. Na bramce będzie Iker Casillas.
Sport w Teleexpressie na coś takiego godzić się po prostu nie mogę.
Na obronie będzie Gerard Piqué,
Jak powiedziała, tak zrobiła. Justyna Kowalczyk postawiła weto organizatorom Tour de Ski i z powodu niekorzystnych zmian trasy wycofała się ze startu w zawodach.
Jakub Błaszczykowski i Philipp Lahm.
Z powodu braku śniegu organizatorzy zastąpili techniką klasyczną lubiany przez Justynę Kowalczyk sprint techniką dowolną.
Na pomocy będzie Neymar, Arjen Robben,
Polka żałuje, że nie będzie się ścigać w Tour de Ski, ale też nie żałuje, że się wycofała.
Xavi Hernandez
Jestem pewna, że podjęłam słuszną decyzję.
i Mesut Özil.
Uważam, że nawet kobieta czasem wszystko się dzieje, więc ktoś ją musi mieć.
A na ataku Mario Balotelli, Edinson
<laughs> I tyle.
Po Sylwestrze Justyny Kowalczyk honor Polski dzielnie broniła trzecia w prologu na 3 km techniką dowolną Sylwia Jaśkowiec.
Cavani, Lionel Messi to master.
Wygrała 2 i
Na rezerwach będzie
naszej drużyny kilometr tenisowym Pucharze Hopmana, nieoficjalnych mistrzostwach świata par mieszanych.
Eden Hazard, Bastian Schweinsteiger
Polacy w składzie Agnieszka Radwańska i Karol Pokonali w debiucie 3-0 Włochów.
i
Sprawę ułatwił krecz Andreasa Seppiego. Rywale musieli oddać a w pokazowym meczu Seppiego zastąpił 15-letni Oliver Andressy.
Mario Götze. No a więc to na tyle w tym odcinku. W następnym zagramy sobie meczyk
Wild Oats Eleven przeszedł do historii klubu Chowaki.
z kart. No to tyle.
Załoga dowodzona przez Marka Reniaka siódmy raz otrzymała.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.